You are gay.
Hej, nazywam się Kasia. Jestem mamą Karoliny, która ma dziesięć lat. Mieszkamy w Rotterdamie.
Is there a reason we're not told?
Od trzech miesięcy Karolina uczęszcza do szkoły muzycznej M K A Music do Moniki, Rotterdam Schiedam.
And there are tough steps just for you. The composition down in blue.
Powiem Wam, że na początku było różnie. Na początku Karolina trochę zniechęcona, troszeczkę chciała śpiewać zajęcia, czy przychodzi sama, przywieźć na godzinę, nie wiadomo.
All of hey, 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 hey. Ten fingers staring out of my hair. Nine times you never made it here.
I traf. Zaczęła słuchać muzyki Billie Eilish i zaczęła ją śpiewać razem z Moniką.
I learned alone seven, you were six steps away.
I wszystko się zaczęło. Zaczęło się śpiewanie w domu pod prysznicem, zaczęło się tren-, zaczęło się trenowanie głosu, wszystko zaczęło iść dobrze. Karolina zaczęła się rozwijać i zaczęła chcieć śpiewać i zaczęła słuchać muzyki.
How I supposed to make you feel okay
Dzisiaj mija trzeci miesiąc, odkąd Karolina chodzi na tę lekcję.
when all you do is walk the other way?
Karolina jest ze mną i dzisiaj Karolina nakręciła swój pierwszy cover swojej ulubionej wokalistki Billie Eilish.
I can tell you how much I wish I didn't wanna stay. I just kinda wish you were gay. To spend my
Szkoda, że nie możecie usłyszeć różnicy, jaka jest w Karoliny głosie, kiedy Karolina przyszła na pierwsze zajęcia, a jaka jest ogromna różnica, jak właśnie dzisiaj odbywają się zajęcia po, prze-, po zakończeniu trzech miesięcy.
to give you love and trust and the prevention. And I'm not your type. Just say I'm not your perfect, took you want my own attention.
Nagrałyśmy dzisiaj pierwszy cover, było świetnie.
I'm so sad,
Teraz będziemy dążyć do nagrania kolejnego i kolejnego.
but you make me real,
Karolina, powiedz szczerze, jakie są Twoje wrażenia? Podobają Ci się te zajęcia? Chcesz tu chodzić?
and I can't stand another day.
Tak. Przyprowadziłabyś tu jakąś swoją koleżankę? Tak. A do kogo? Do Moniki M K A Music.
Stand another day.
Po-, polecamy.
I just wanna make you feel okay. But all you do is look the other way.